Cześć kochani, witajcie na moim kanale Rosa Agrestis Zdrowie i Uroda. Mam na imię Magda, jestem początkującą makijażystką po kilku kursach. Moją wielką pasją jest makijaż oraz nauki przyrodnicze, stąd nazwa mojego kanału Rosa Agrestis, czyli Róża Polna. Dzisiaj mam pewien pomysł na trochę nietypowy makijaż artystyczny, może mniej fotograficzny. Zaczęłabym dosyć nietypowo robić ten makijaż, natomiast już mam wstępnie tak rozrysowany pewien plan, jak to wszystko zrobić. Także zabierajmy się do roboty. Zapraszam. Także nietypowo dzisiaj zaczynam od pielęgnacji na czole i w ogóle zaczynam pracę od czoła. Dlatego, że tutaj głównym punktem programu będzie czoło ozdobione takimi cyrkoniami, brylancikami. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Smaruję sobie czoło pielęgnacją. Jakoś nie mam do tego specjalnej takiej szpatułki, ale zaczynam od czoła i na początku poprzestanę na nim, także nie smaruję jeszcze innych części tutaj twarzy. To jest krem All About Aloe. Kupiłam go parę miesięcy temu w Kontigo. Jest bardzo dobry dla cery, taki przyjazny dosyć. Jeśli chodzi o moją ultra suchą skórę, to rzeczywiście bardzo miło ją nawilża, także polecam. I teraz gąbeczką nakładam podkład. Mam tutaj mm, Super Stay od Maybelline'a. Mm, no, myślę, że chyba wszyscy go znają, to jest taka klasyka. Nakładam palcami w kilku ruchach. Nie chcę też za dużo go nałożyć. No, myślę, że tyle może wystarczy. I gąbeczką z Glam Shopu i rozkładam go po dalszych partiach czoła. Pamiętajcie, aby nie przesadzać z podkładem na czole, bo to wygląda potem jak taki beton, nie, niezbyt estetyczny. Na tę partię używam teraz takiego kamuflaża. To jest Supra Color z Kryolanu. O, coś takiego. Szpatułeczką wyciągam sobie go na dłoń w bardzo niewielkiej ilości. To tylko chodzi po prostu o to, żeby pewne jakieś takie niedoskonałości zakryć po prostu. Jakieś tam prześwity ewentualne i, i tym podobne.
Jak jest już wszystko pozakrywane, no to teraz zabieram się za mm, przypudrowanie tych partii. Używam pudru z Moia. To jest taki fajny ryżowy, sypki puder. Mm, do góry nogami, sorry. A nie, dobrze było. <laughs> Pomyliło mi się. Ten puderek jest po prostu taki sympatyczny, jakby w wykończeniu nie jest ciężki, właśnie nie podkreśla jakichś takich betonowych, jak to mówię, betonowych, takich struktur na, na twarzy, tylko właśnie leciutko się świeci. To szczególnie jest takie dobre dla skór mm, przesuszonych. Także jak już mamy tutaj to czoło zabezpieczone, to teraz staram się dobrze znaleźć yy, taki dobry punkt, żeby prze, przyczepić o taki, taką cyrkonię, czy to nawet nie jest chyba cyrkonia, to jest takie szkiełko plastikowe po prostu. Szkiełko plastikowe? Ma to sens w ogóle? <laughs> Chyba nie. W każdym razie taki plastikowy kryształek. O, coś takiego. I to będzie środek naszego ornamentu. Przyklejam go na klej duo do rzęs. I jak upewniłam się, że tutaj ten nasz kryształek trzyma się dobrze czoła, no to teraz zaczynam szkicować ornament, taki a la barokowy, coś takiego. Mam do tego taki cieniutki pędzelek oraz mój ulubiony nyx Gel Liner. O, tak wygląda. Jest bardzo dobry jakościowo. Kroplę do niego kilka kropli z Inglota tego właśnie Duraline'u. Myślę, że chyba każdy makijażysta musi mieć coś takiego jak Duraline. To jest niezbędna rzecz, czy do dodawania do cieni, czy, czy właśnie do pomad, do zaschniętych tuszów do rzęs. To jest rzecz, która nie, nie powoduje zmiany właściwości danego produktu, tylko po prostu ułatwia tą taką smarowność tego. Zaczynam od kropeczki, czy trójkącika takiego. Mamy trójkącik. Teraz z trójkącika będzie szła taka jakby łezka w górę. Najpierw rysuję kreskę pionową. Teraz z kolei y, chciałabym się zająć tutaj y, takim filigranem, który y, wychodzi mniej więcej od tego trójkąta i do pewnego momentu okala tutaj nasz y, kryształek.
Ważna w ogóle w tej y, pracy jest zdecydowanie, hmm, chyba najważniejsza jest symetria. Bez symetrii to będzie wszystko wyglądało niechlujnie i w ogóle tak niespójnie. W tym miejscu nakleiłam już jeden kryształek, żeby to był taki punkt orientacyjny i symetrycznie zrobię to samo po drugiej stronie. No i potem będę rysować znowu naokoło taki filigran, ornament. Dokończę ten ornament barokowy, pseudo-barokowy powiedzmy. Teraz tutaj spróbuję zrobić taki, myślę, że to będzie dosyć trudny manewr, taki ślimak, taką ślimacznicę, która idzie tutaj do tego punktu. Także zobaczymy, jak to w ogóle się uda. O, najpierw robię szkic. Jak widzicie, mam już tutaj tak, taki niezbyt ładny, ale szkic i będę go teraz poprawiać. Tak wygląda to z tej strony i teraz robimy dokładnie to samo z drugiej strony. I w tej chwili no nie ma idealnej symetrii, natomiast jak widać filigran, tutaj ten ornament barokowy z tymi zdobieniami, no myślę, że według mojego projektu jest to tam jakaś taka moja fantazja na ten temat. I za moment zajmę się oczami. Teraz zajmę się oczami. Położę na powiekę Loreal More Than Concealer jako bazę. Wyciągam korektor na dłoń i smaruję sobie powieki. I y, przygotowuję bazę kolorystyczną. Tutaj korzystam z tej mojej ulubionej Sephory. To jest ten Cream Lip Stain.
W kolorze takim nudziakowym. Też sobie wyciągam oczywiście na dłoń. Oczy to będzie takie foxy eye, ale nieco nudziakowe. Troszkę przydymione czarnym. Czyli co robię to co zwykle. Do połowy źrenicy maluję sobie taką kreskę i wywijam jaskółkę, ale akurat bardzo wysoko, bo to jest taki makijaż bardzo, z bardzo wysokim odcięciem. Teraz biorę pędzel kulkowy, taka kuleczka, i po prostu rozblendowuję tutaj granice. I z drugiej strony też. Tutaj te granice pomadki. Pamiętać, żeby tej nie ruszać za bardzo. Na tak dobrze przygotowaną bazę teraz możemy sobie spokojnie nałożyć cienie. Ponieważ są to takie odcienie nudziakowe, to postanowiłam, że skorzystam z mojej ulubionej palety Soft Glam od Anastazji Beverly Hills. Jak dla mnie to jest w ogóle taka paleta niezawodna do tego typu makijaży właśnie. Tak trochę się zastanawiam, jakiego tu koloru użyć. Zastanawiałam się, jakiego koloru użyć i myślę, że użyję koloru Cyprus Amber. To jest o tutaj ten taki mocny brąz tutaj. Zrobię to tak de facto w moim stylu, czyli otrzepię pędzel z nadmiaru i tutaj pomiędzy powieką ruchomą a nieruchomą w kąciku oka zacznę sobie powolutku wklepywać ten cień brązowy. Nie chciałabym też, żeby jednak te oczy tak bardzo dominowały nad makijażem dzisiejszym. Teraz również biorę pędzel kuleczka. Używam koloru y, również z palety Anastasia Beverly Hills. Jest to kolor Dusty Rose. O, to jest y, ten tutaj kolorek taki nudziakowy. I on będzie użyty nieco tutaj powyżej y, załamania, aby zrobić bardzo taką płynną granicę. Biorę sobie płaski pędzel teraz i nabieram najjaśniejszy, nabieram najjaśniejszy cień Tempera. To jest ten tutaj. I używam go jako gumki pod łukiem brwiowym, żeby nie było takiego przeskoku, tylko płynny gradient. Teraz biorę czarny kolor, który nazywa się Noir. Piękna francuska nazwa, która po prostu oznacza czarny, kolor czarny. Robiłam tutaj te brązowe, najciemniejsze cienie i tylko lekko dosycam.
W tej chwili znowu nabieram korektor More Than Concealer od L'Oreala. Biorę płaski, sztywny pędzel do korektora, żeby tutaj wyczyścić o tę przestrzeń tutaj. W tej chwili, jak widać, już mam dwa odcięcia zrobione i teraz spokojnie mogę to sobie wyczyścić wszystko tutaj płynem micelarnym. Milecarnym? Co ja też gadam. Używam Garnier. To jest moje ostatnie opakowanie, ponieważ to nie jest cruelty free, a ja jednak staram się dbać o zwierzęta, o środowisko. Jednak wyszukuję sobie takie rzeczy, które no jednak gdzieś tam dążą do tego. Na górną powiekę nakładam nyx Glitter Primer. Dosyć niewielką ilość. Biorę sobie folię z Femme Fatale z Pigmentowe Love. Taką piękną, błyszczącą folię. Nabieram na taki dosyć, o, taki dosyć gruby pędzelek do nakładania. Staram się uważać na osyp, ale chyba jest to rzecz nieunikniona. Próbuję to rozcierać także palcami, żeby ta folia wyglądała tak bardzo równomiernie na, tutaj na górnej powiece. Można też palcami nakładać folię na oko. Teraz robię kreskę na górnej powiece, ale zaczynam od wewnętrznego kącika. Najpierw od linii wodnej, tak jakby. O, ponieważ trzeba tutaj troszeczkę wyjechać poza. Jak już zrobiłam kreski, nieco poza kamerą, no to chciałabym teraz y, poprzyklejać kilka takich y, czarnych, takich, kilka, takich, o, z takiej karuzelki, ozdób do mm, paznokci. I y, przykleję to na klej, y, oczywiście klej do rzęs, tak jak te tutaj większe kryształki. Także z tej karuzelki to muszę po prostu wyciągnąć. Albo jeszcze drugi sposób to jest przyklejenie tego na klej duo, na klej nyx Glitter Primer. Może to nawet będzie łatwiejsza metoda, dlatego że te kryształki są bardzo malutkie.
Teraz tym małym pędzelkiem tutaj poprawiam sobie dolną powiekę. Tym średnim brązem Dusty Rose, o, tym tutaj z palety Anastasia. Myślę, żeby coś na dolnej powiece także było z tych takich ciemnych brylancików. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Biorę ten pędzel i na linię wodną na dole znowu używam tego żel linera nyksowego. I teraz schodzę poniżej linii wodnej w kąciku oka. O, tak właśnie oczy wyglądają już z kreską. I teraz mm, dobrze by było jeszcze trochę przyczernić tutaj y, brzegi, zewnętrzne kąciki. Biorę taki pędzelek i kolor noir, ten czarny tutaj. Staram się zbytnio nie wyjeżdżać jednak. Mogę jedynie rozetrzeć po prostu, tak rozdymić tą kreskę dolną. Teraz wytuszuję rzęsy i przykleję sztuczne, natomiast zajmę się tym poza kamerą. Hej, ja mam już zrobioną twarz. Tak to mniej więcej wygląda, natomiast teraz bym chciała się na szybko wykonturować. Biorę najpierw bronzer. Bronzer się nazywa po prostu matowy bronzer. Wezmę sobie po prostu kontur, bo ten matowy bronzer jest jakiś taki coś dla mnie dzisiaj za ciepły. Wezmę sobie ten z Glam Shopu oczywiście. Tak delikatnie chcę się wykonturować leciuteńko. Po prostu mam dosyć mocny makijaż oka. Miał być słabszy, ale jak zwykle wyszło mocno. Teraz żuchwa idzie pod pędzel. Buźkę sterydową trzeba troszkę wyszczuplić. Chociaż tak naprawdę, wiecie, nie oszukujmy się, twarzy sterydowej aż tak do końca się nie da wyszczuplić. Oczy w ogóle użyłam tych tłustych farbek z Kryolanu. Teraz na kości policzkowe użyję sobie Mega Blasku z Glam Shopu. Tak się nazywa ten rozświetlacz. Myślę, że różu dzisiaj nie użyję. To jest raczej w takich nudziakowych tonacjach. Także mogłoby to może jakoś tak przełamać trochę, dodać jakiegoś kolorytu. No jeszcze zobaczę, może, może jednak dodam. Rozświetlicę z Glam Shopu biorę teraz sobie na nos, tą drugą stroną pędzelka. Tutaj pyk, pyk, nie za dużo, na łuk Kupidyna. Też nie za, o, może nawet palcem. Tylko tu dosłownie nad ustami. Może lekko tu sobie rozświetlę jeszcze podbródek. Na skronie nic nie daję, bo już mam tutaj obrazek. No to myślę, że pozostają teraz nam tylko usta. Wybieram sobie to, co do oczu używałam, czyli tą Sephorkę nudziakową. Znowu ją sobie wyciągam na rękę i biorę pędzelek do malowania ust. Nasz gagatek. Taki serduszkowy pędzelek jest do tego najlepszy.
I tak właśnie prezentuje się skończony makijaż. Napiszcie mi, co o nim sądzicie, co byście ewentualnie w nim zmieniły, zmienili, co byście dodali, co byście poprawili, a może co Wam się tak naprawdę w nim po prostu podoba. Także e, liczę na Wasze szerowanie dalej oraz na nowe subskrypcje. A Wam także polecam mój Instagram Rosa Agrestis Zdrowie i Uroda. Nazywa się tak samo jak mój kanał na YouTubie. Także trzymajcie się ciepło, liczcie na moje nowe pomysły i nowe filmiki i zobaczymy się wkrótce. Pa! Pozdrówka!